Work all night on a drink a rum. Daylight come and me want go home. Jeśli nie wiecie, co to jest, to wpiszcie sobie na YouTubie six foot, seven foot, eight foot bunch extended. I tam będzie miniaturka taka z małpkami, to to jest właśnie to. Myślę, że każdy chociaż raz w życiu powinien całego tego przesłuchać, żeby, żeby wieść po prostu dobre życie. Dobra, ale troszeczkę o dzisiejszym odcinku. Uwaga, uwaga, oszustka z Tindera. Dobra, już wiem, że was to tak zaciekawiło, że o Jezu, dobra, już dawaj ten odcinek, dobra, to lecimy.
Wszyscy mamy sąsiadów, ale czy wiemy, kim oni tak naprawdę są? Jesteśmy w domu Marty i Karola. On jest znanym, doświadczonym reporterem, ona młodą, ambitną dziennikarką. Oboje są bardzo zajęci pracą. Ale ani ich napięty grafik pracy, ani też dwudziestoletnia różnica wieku nie przeszkadza im w tworzeniu szczęśliwej i zgodnej pary. Po drugiej stronie ulicy znajduje się dom Moniki i Roberta. Jak w każdym związku mieli oni swoje wzloty i upadki. Trzy lata temu prawie doszło do rozstania po tym, jak Robert zdradził żonę. Udało im się jednak przejść przez ten kryzys i dziś tworzą zgodną i kochającą się parę.
Wow, i to tyle informacji na początek, w sensie zero wspomnienia o jakimś sekrecie? Dziwne, bo teraz mi się wydaje, że totalnie znam moich <laughs> sąsiadów. Tak nie powinno być, no tutaj nie ma nic do ukrycia póki co.
Jak każdego ranka Marta jedzie do pracy do redakcji lokalnej gazety. Marta ceni sobie wskazówki męża, znanego reportera, którego bardzo podziwia.
Kochanie, nie będziesz miał zbyt ciężkiego dnia?
Ja myślę, że będzie w porządku.
Mm. A jakie plany?
Zupełnie żadnych. Żadnych planów.
Zazdroszczę. Powinieneś powiedzieć w redakcji, że potrzebujesz trochę wolnego.
Hmm, lepiej od razu powiedz, że jestem już za stary.
Okej, jesteś już za stary. No co, prosił o to. Ja tak nie uważam, ale skoro on ma być szczęśliwy, jeśli tak powiem, no to powiem.
Bądź poważny, po prostu jeden dzień wolnego przez trzy miesiące to wcale nie jest dużo.
Wiesz, kiedy decydowałem, że zostanę dziennikarzem, wiedziałem, czym to pachnie. Nie martw się o mnie. A ty jakie masz plany na dzisiaj?
Muszę jeszcze zajść do redakcji, przydzielili mi nowy temat na artykuł, a potem pewnie zajdę do Moniki.
Ja przygotuję coś na kolację.
Super, to będę uciekać. Pa.
Pa.
Tak, to prawda, nie należymy do tego samego pokolenia, co nie zmienia faktu, że dogaduję się z nim lepiej niż z większością mężczyzn w moim wieku. Zresztą obydwoje jesteśmy dziennikarzami i nasza więź jest bardzo naturalna.
To kogo ja sobie mam znaleźć, żeby było naturalnie? Paradokumenciarę jakąś? W sumie Prostracja i Kamil Sus tworzą całkiem fajną parkę, więc nie wiem, no. Może to prawda, że tak jest, naturalnie. To nie wiem, Tramcia, wyjdziesz za mnie? Potrafię ugotować takie jedzonko, żeby się makro zgadzało. Makaron z kurczakiem, okej? Gotuję makaron z kurczakiem po prostu.
Marta po skończonym dniu w pracy poszła do sąsiadki na herbatę. Po latach znajomości sąsiadki stały się prawdziwymi przyjaciółkami.
I jak tam twój najnowszy artykuł?
Wiesz co, w porządku, jestem nim bardzo podekscytowana.
Opowiadaj.
Mm. Będzie miał tytuł Kim naprawdę są mężczyźni, którzy podrywają cię przez internet. Chodzi o to, że muszę przygotować takie mm, portrety użytkowników męskich takich portali, na których umawiasz się po prostu z ludźmi przez internet. Ja no, wiem, że to nie jest jeszcze jakiś szczególnie duży artykuł ani reportaż, no ale zawsze coś, prawda? Coś nie tak? Coś się stało?
Nie, nic, ja tylko...
No, po prostu tak sobie myślałem, że ten twój temat reportażu to jakiś totalny syf. Ale gratuluję, zawsze coś, może gdybym nie miała totalnie nic innego do zrobienia w życiu, to właśnie to bym też zrobiła.
No ale mów, co się dzieje.
No dobrze. Bo ta kobieta, z którą przespał się Robert trzy lata temu, poznał ją w internecie.
O Jezu, jak ja mogłam w ogóle o tym zapomnieć. Idiotka ze mnie. Przepraszam cię strasznie.
No i co z tego, to może już nigdy ma nie wspomnieć w ogóle o internecie, skoro tam ją poznał.
Nie, nic, nic się nie stało. Po prostu nie lubi o tym myśleć, rozumiesz? No ale teraz mam nadzieję, że nie zrobi już tego. Przynajmniej tak myślę.
Czasami mam ochotę zapaść się ze wstydu pod ziemię, a takie gafy zdarzają mi się naprawdę często.
To nie jest gafa, to nie jest żadna gafa, koniec, kropka, gmail kropka com, nie ma w ogóle żadnej gafy.
Cześć.
Marta niechcący poruszyła temat tabu w związku przyjaciółki, jakim jest niewierność.
Właśnie mówiłyśmy, jakie miałyśmy ogromne szczęście, że poznałyśmy takich genialnych mężów.
O.
Już przestańcie się w końcu podlizywać, naprawdę.
A propos, to ja będę wracać do mojego męża.
O, już?
No już mnie tyle nie ma.
No tak szybko?
Tak, będę uciekać.
O.
Zdrada męża jest dla Moniki bardzo bolesnym wspomnieniem. Marta wierzy, że nigdy nie będzie miała podobnego problemu. Wie, że mąż czeka na nią grzecznie cały dzień w domu.
Pięknie pachnie. Domowy makaron ze szpinakiem według przepisu twojej babci.
Tak, dodałem też trochę oregano, trochę tybetańskiego pieprzu, zdradziłem cię, jak byłaś w pracy, no i potem jeszcze tam chwilę przypiekłem, no i wyszło zajebiście.
Pomyślałem, że dawno tego nie jedliśmy i cieszysz się z tego tytułu.
A jak ci minął wolny dzień?
A wiesz co, próbowałem oglądać jakieś filmy, ale cały czas zasypiałem.
Mhm.
Wyłączyłem nawet telefon. Dlatego nie odbierałem swoich es em esów.
Dziękuję.
A tobie jak minął dzień?
A bardzo dobrze. Dostałam nawet nowy temat na artykuł w pracy.
Ciekawy?
Bardzo.
To kiedy go przeczytamy?
Nie mam zielonego pojęcia i myślę, że nie powinniśmy się teraz nad tym zastanawiać.
Pracujemy dla konkurencyjnych gazet, więc żeby nie mieszać pracy zawodowej z życiem osobistym, przyjęliśmy jedną zasadę. Nie rozmawiamy o naszych artykułach, nad którymi aktualnie pracujemy.
Ja, bo jakbyś się dowiedział, że ona pisze o typach z Tindera, to wtedy mógłbyś rozgromić konkurencję. To jest właśnie artykuł, na który czeka cała Polska, to jest przełom. Kto w ogóle czyta artykuły? Teraz się, teraz się ogląda youtuberów, żeby wyrobić sobie jakąś opinię. Jezu, teraz sobie wyobraziłem, że ktoś młody może mnie oglądać i bazować jakby swój światopogląd na tym, co ja mówię. To, to jest straszne.
Następnego dnia Marta jest całkowicie pochłonięta przygotowywaniem nowego artykułu.
Aby lepiej zrozumieć, kim są mężczyźni, którzy podrywają przez internet, Marta zarejestrowała się na kilku portalach randkowych.
Za każdym razem, kiedy piszę nowy artykuł, staram się zgłębić temat jak najdokładniej.
Dlatego specjalnie prześpi się z jakimś facetem z portalu Single z klasą. Znowu ten portal, to jest cudowne. No wiecie, takie case study.
Praca nad artykułem na temat niewierności zaczyna zabierać młodej dziennikarce coraz więcej czasu.
Kochanie, wiesz, że nie lubię, kiedy patrzysz mi przez plecy, kiedy pracuję.
Przepraszam, nie myślałem, że pracujesz.
No tak.
Jest dzisiaj niedziela, wiem, że zaraz wychodzisz na jogging, no ale pomyślałem sobie, że...
Tak, ale to za chwilę. Na razie pracuję i proszę cię, dopóki siedzę nad tym projektem, daj mi trochę czasu i nie kręć się przy mnie, kiedy pracuję przy komputerze, dobrze?
Okej.
Dziękuję. Ten temat jest dla mnie zbyt ciężki. Ci wszyscy mężczyźni zdradzający swoje żony.
Tylko to jest na portalach randkowych. Faceci zdradzający swoje żony. No ale w sumie na facetach z klasą może tak faktycznie jest, nie? Nie wiadomo, nigdy tam nie byliśmy.
Marta często biega ze swoją przyjaciółką. Dziś korzysta z okazji, aby zwierzyć się jej.
I jak ci idzie pisanie artykułu?
A wiesz co, powoli do przodu. Chciałabym ci opowiedzieć coś więcej, ale biorąc pod uwagę twoje ostatnie przeżycia z mężem sprzed trzech lat, to wiesz... No, nie chcę rozdrapywać starych ran.
Ona cały czas ma to samo picie. Czy ona się go kiedyś napije? Bo tak mnie to denerwuje. I wszyscy wiemy, że to jest Oshee albo Formów, także niepotrzebnie w ogóle zdrapywaliście tę etykietę.
Nie no, daj spokój, możesz mówić. Przyznam, ostatnim razem trochę mnie zaskoczyłaś, ale teraz jestem sama ciekawa.
No. Wiesz co, no na pewno przestałam patrzeć tak naiwnie na świat i na ludzi.
To znaczy?
No to znaczy, jak siedzisz na tych wszystkich portalach randkowych, to nagle orientujesz się, że jest mnóstwo, naprawdę mnóstwo inteligentnych, sprytnych mężczyzn, którzy mają żelazne alibi, a ich żony nawet niczego nie podejrzewają. To jest naprawdę przerażające.
Naprawdę?
Naprawdę.
No widzisz, czyli mój mąż w ogóle się do tego nie nadaje. On zachował swoje imię i dodał strony nawet do ulubionych. Rozumiesz to?
Chodź.
Mówisz, że się nie nadaje, ale musisz zacząć myśleć inaczej. Teraz jest już doświadczony i wie, czego nie robić, żeby nie być przyłapanym.
Po rozmowie o portalach randkowych Marta zastanawia się nad jedną rzeczą. Czy jest w stanie nadal całkowicie ufać mężowi?
Cześć, wychodzisz gdzieś?
Pilna sprawa w pracy.
Ale czekaj, to coś poważnego?
Jakaś drobnostka szybko załatwię.
Aha, czyli długo ci to nie zajmie.
Na pewno przed kolacją będę.
Słuchaj, kochanie, pojadę pięć minut i po robocie. No chyba, że jeszcze kanapeczkę zjem dla regeneracji, to się może trochę przedłużyć.
Nie, nie martwię się. Mój mąż jest dziennikarzem, a w tym zawodzie tak to już jest, że telefon nigdy nie przestaje dzwonić i to nigdy nie może czekać. Tylko że przy okazji pisania tego artykułu naczytałam się historii różnych kobiet, które mężowie zdradzali przez całe lata, a one nawet niczego nie podejrzewały. Szczególnie jeśli byli to mężczyźni inteligentni, a mój mąż do takich właśnie należy.
Dlatego trzeba się wiązać z debilami, bo wtedy będziesz zawsze wiedziała, kiedy cię zdradza. Najlepiej z takimi, co nawet buta nie potrafią zawiązać. Zawiąż mu buta wtedy i jak wróci z rozwiązanym, to cię zdradza.
Marta nie chce się przyznać sama przed sobą, ale coraz trudniej jej ufać mężowi. Po raz pierwszy będzie szperała w osobistym komputerze Karola.
Przez ten cały artykuł i te wszystkie historie o zdradach zaczęłam się jakoś dziwnie zachowywać.
No wow, jakbym codziennie poświęcał kilka godzin na czytanie o tym, jaki budyń jest zły, to bym nigdy nie zjadł budyniu, tak? Chociaż i tak nie jem budyniu, <laughs> ale no wiecie, o co chodzi.
Tego ranka, kiedy Marta loguje się na portalu randkowym, żeby dalej zbierać informacje, niejaki Albert czterdzieści trzy sześćdziesiąt pięć wysyła jej zaproszenie do kontaktu.
Albert czterdzieści trzy sześćdziesiąt pięć. Dziękuję bardzo za pełną nazwę. Gdybym powiedział tylko Albert, to byśmy umarli. To nie przeżylibyśmy bez tej informacji, że to jest Albert czterdzieści trzy sześćdziesiąt pięć. To czterdzieści trzy sześćdziesiąt pięć naprawdę zmienia bieg historii.
Zaproszenie, które znów zasieje ziarno niepewności w głowie młodej dziennikarki.
To dziwne. Byłam na tej samej wystawie z moim mężem. No ale przecież tam były setki, no jeśli nie tysiące osób. Obiecałam sobie, że nie wpadnę w paranoję, ale chyba już zaczynam.
To, co do tej pory było dla Marty pewne, teraz nie jest już takie oczywiste. A jeśli Albert czterdzieści trzy sześćdziesiąt pięć i jej mąż to te same osoby?
Jeszcze raz usłyszę Albert czterdzieści trzy sześćdziesiąt pięć, to się zesram. Będę miał dzisiaj z nim koszmary. Już w sumie to nie, pewnie w ogóle nie będę spał, bo będę myślał o tym, że jutro do Bułgarii lecę. Też tak macie, że jak gdzieś lecicie, jedziecie gdzieś za granicę, czy ogólnie na wakacje, to się stresujecie przed tym?
Czy praca nad tym artykułem zamieni się dla niej w prawdziwy koszmar?
W każdym bądź razie wszystko to niedługo musi się skończyć.
Tak, naprawdę.
Widać, że nie sprzyja ci ten temat.
Mhm. Wiesz, co ja wczoraj zrobiłam? Ja wczoraj grzebałam w komputerze mojego męża. No przecież ja normalnie nie byłabym do czegoś takiego zdolna.
No co, to daj spokój, zrobiłabym tak samo. Prędzej czy później zaczęłabyś się bać, że i tobie to się przydarzy. No ale wiesz, z tą wystawą to już przesadziłaś. Wszyscy tam byli, nawet my tam w niedzielę byliśmy.
Oj, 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 oni też tam byli, czyli Monika i jej mąż Robert. Czyżby Robert faktycznie nadal zdradzał swoją żonę, tylko że jakoś tak mniej oczywiście?
Marta właśnie chce zakończyć zbieranie materiałów do artykułu, kiedy tajemniczy Albert czterdzieści trzy sześćdziesiąt pięć proponuje jej przejażdżkę samochodem. Nie zdając sobie z tego sprawy, mężczyzna małym detalem zdradza swoją tożsamość. Jeździ samochodem z niezwykle rzadkiej kolekcji, modelem, który posiada jedynie jej sąsiad.
Ja też jeżdżę modelem jedynym w swoim rodzaju, tak, ale wam nie powiem jakim. Skoda Fabia trzy. Najlepsze auto, jakie kiedykolwiek powstało i nie próbujcie się ze mną kłócić.
Teraz to mam naprawdę wielki problem. Ja nie mogę jej tego powiedzieć. Ostatni facet, z jakim czatowałam, okazał się być mężem mojej najlepszej przyjaciółki. A najgorsze w tym wszystkim jest to, że nie mam nawet cienia wątpliwości, ponieważ no tylko on w okolicy ma taki model samochodu. Prawdziwy gnojek z niego.
Marta jest poruszona tym, co odkryła.
Akurat w tej scenie bardzo mało się rusza jak na kogoś poruszonego. Ja nie jestem poruszony i się więcej ruszam.
Zdała sobie sprawę, że internetowy podrywacz kobiet to nie kto inny jak tylko jej sąsiad i mąż jej najlepszej przyjaciółki.
No co się dzieje?
Jak to, to się dzieje? No katastrofa.
Jaka katastrofa?
No normalnie, Robert znowu zdradza Monikę.
Skąd o tym wiesz?
No, nie mogę ci powiedzieć, to jest tajemnica służbowa, ale ja naprawdę jestem tego pewna.
No i co zamierzasz z tym zrobić?
Zamierzam go zabić, nikt nie będzie zdradzał mojej psiapsiuły drugi raz. <laughs> Pierwszy raz jeszcze jakoś niech przeżyje, ale drugi, o, o, o. Nie, to jest w sumie słabe pokazanie, bo to bardziej, że chodźmy się napić, a to bardziej tak, że no. O, zdradzasz drugi raz moją psiapsiułę? <laughs> Chodź się napijemy.
Jak to co zamierzam z tym zrobić? No muszę jak najszybciej jej o wszystkim powiedzieć.
Chcesz iść do niej i rozwalić jej małżeństwo? Musisz być pewna.
Ale ja jestem pewna, miałam całe popołudnie, żeby to przemyśleć i taką właśnie podjęłam decyzję.
Cokolwiek nie odkryłaś, to nie jest dobry pomysł, by wszystko o tym powiedzieć Monice. To jest ich sprawa, nie twoja.
Dobrze, ale ja już podjęłam decyzję. Dziękuję ci za twoje dobre rady, ale ich nie, naprawdę nie potrzebuję.
Skoro tak, to dobrze.
A czemu się z nim nie umówi? Jakby się z nim umówiła, to wtedy byłaby pewna na sto procent i by miała nawet jakiś dowód, jakby to nagrała czy coś.
Marta, pewna swojego odkrycia, przechodzi do czynów. Ma zamiar porozmawiać ze swoim sąsiadem Robertem. Jak niewierny mąż zareaguje na te oskarżenia?
Cześć Marta, Moniki nie ma, wyjechała.
Wiem, przyszłam porozmawiać z tobą.
Wszystko w porządku?
Nie, nic nie jest w porządku.
A co się dzieje?
Ty robisz sobie ze mnie żarty? Ja wiem wszystko, człowieku.
A wszystko to niby co wiesz?
Na przykład o tym profilu, który założyłeś na portalu randkowym, żeby wyrywać jakieś inne kobiety.
O jakim ty port... Po, po...
Ty ją znowu zdradzasz.
O czym ty w ogóle do mnie mówisz? Kpisz sobie ze mnie?
Wiesz co, nie rób ze mnie idiotki, dobrze?
Marta, spuść troszeczkę z tonu, bardzo cię proszę. Nie mam ochoty wysłuchać twoich historii jakichś wyssanych z palca.
Wiesz co? Powinieneś się wstydzić, naprawdę.
Marta, jesteś najgorszym detektywem na świecie. Oczywiście, oczywiście, że teraz zaprzecz nawet jeśli masz rację, no bo nie masz dowodów. A miała być, gdybyś co zrobiła, gdybyś posłuchała mnie, tak? Spotkanie.
Co? Mam większe problemy. Daj nam święty spokój, dobra?
Brzydzę się tobą. Co za tupet. Gdybym nie była pewna prawdy, no to może nawet bym mu uwierzyła. Nie dziwię się, że udało mu się uśpić czujność swojej żony, skoro tak dobrze kłamie.
Po kłótni z Robertem Marta chce powiedzieć o wszystkim przyjaciółce. Mąż próbuje odwieść ją od tego, co kryje się za jego determinacją.
A ty? Ty byś nie chciał wiedzieć, jak ja bym ciebie zdradzała, co?
Nie, nie chciałbym!
Serio? To trochę dziwne, raczej każdy by chciał wiedzieć, oprócz Karola.
Nie chciałbym widzieć, że mój sąsiad przychodzi któregoś ranka i mówi mi, że śledzi każdy twój gest, każdy twój ruch. Bo te rzeczy dotyczą tylko mnie i ciebie. I dziwię się, że taka inteligentna osoba jak ty tego nie rozumie.
Dlaczego on tak na mnie krzyczy?
Pewnie cię zdradza, ale czemu krzyczy, to w sumie nie wiem.
Mimo przestróg męża, Marta jest zdecydowana wyznać całą prawdę przyjaciółce. Nie jest świadoma, jakie konsekwencje będzie miało jej wyznanie.
Monika?
O, hej.
Cześć.
Cześć.
Chciałabym z tobą porozmawiać.
Dobrze, to chodźmy do środka.
Nie, nie. Wiesz co, ja wolę tutaj.
Co się dzieje?
Dowiedziałam się czegoś o twoim mężu.
Co takiego? Brzmisz strasznie.
On cię zdradza.
Kto? Karol Paciorek, Roger Federer, Robert Lewandowski? Bądź bardziej dokładna, mordeczko.
Podrywa jakieś kobiety przez internet.
No co ty wygadujesz?
Naprawdę, przysięgam ci.
Wiesz co, to już przestaje być śmieszne.
Ale ja nie mówiłabym ci tego, gdybym nie była tego pewna.
Wymyśliłaś sobie jakieś bzdury. Jak możesz coś takiego mówić?
Ale to jest szczera prawda, posłuchaj mnie.
Nie, ja nie wierzę w to.
Nie mogłabym spojrzeć jej w oczy, wiedząc, że jej mąż ją zdradza.
Ja też często nie mogę spojrzeć ludziom w oczy, wam, wam, wam mogę. Ale to dlatego, że czasami ciężko mi jest utrzymać kontakt wzrokowy, czasami, czasami kogoś wzrok jest taki po prostu przytłaczający.
Marta wie, że tego typu wyznania zawsze mają swoje konsekwencje. Bezradnie patrzy, jak jej przyjaciółka odchodzi od męża.
Nasi sąsiedzi żyli szczęśliwi aż do dzisiaj, bo to, co zrobiła moja żona, zniszczyło ich szczęście. Nieważne, że według niej należało tak zrobić. Konsekwencje tego nie są zbyt radosne.
No tak, ale jeśli to prawda, to nie jej wi- No tak, ale jeśli to prawda, to nie jej wina, tylko Roberta. I każdy oprócz ciebie, Karolu, chciałby wiedzieć.
Marta roznieciła ogień, którego już nie kontroluje.
Otwieraj, wiem, tam jesteś.
Teraz wszystko wydaje się obracać przeciwko niej.
Co ty robisz?
Co ty jej w ogóle nie opowiadałaś? Monika w ogóle nie chce z tym rozmawiać.
A ty się jeszcze dziwisz?
Co ty jej powiedziałaś? Powiedz mi, co ty jej powiedziałaś.
Robert, Robert, uspokój się.
Słuchaj, do ciebie, do ciebie nic nie mam, ale ty naprawdę tego gorzko pożałujesz.
Uspokój się.
Ja nie grożę ci, naprawdę tego gorzko
Grozisz mi?
Robert, uspokój się.
pożałujesz. Żegnam.
Przyjdziemy do ciebie później.
Nie grożę ci, ale gorzko pożałujesz. Nie grożę ci, ale cię zabiję, ale nie grożę ci.
Marta, poirytowana groźbami Roberta, zna sposób, żeby zdyskredytować go w oczach innych raz na zawsze. Otwiera komputer i loguje się na portalu i zaczyna coś pisać. Tego ranka atmosfera w domu Marty jest dość ciężka. Karol wychodzi wcześnie. Ale Marta nie przejmuje się tym. Ma to, czego chciała. Tajemniczy internauta potwierdził spotkanie o jedenastej.
A jak ona się spotka z Karolem, to się zesram. Nie dlatego, że się nie spodziewałem, po prostu będę wkurzony.
Postanowiłam się z nim spotkać. No, kiedy w końcu do tego dojdzie, będzie musiał się do wszystkiego przyznać. A wtedy spojrzę mu prosto w oczy i przypomnę, jak mi się odgrażał, więc w końcu postawię na swoim.
To właśnie dzisiaj Marta ma spotkać Alberta czterdzieści trzy sześćdziesiąt pięć.
Albert czterdzieści trzy sześćdziesiąt pięć to jest już taka legenda. Nikt go nie widział, nikt nie słyszał, każdy tylko czytał.
Kiedy zbliża się godzina spotkania, Robert nie wygląda, jakby przygotowywał się na randkę. A jeśli młoda dziennikarka pomyliła się?
Teraz to już nic nie rozumiem. No, jak on mógł zapomnieć o naszym spotkaniu? To nie pasuje do faceta, który od samego rana umawia się na randki.
Dwie godziny później Robert nadal jest u siebie w domu. Zdeterminowana Marta, chcąc udowodnić jego winę, ponownie wchodzi na internet. I tylko niespodziewany powrót męża wybija ją z rytmu.
Wszystko w porządku?
No nie bardzo. Zatrzymali mnie dłużej w redakcji. Nie mogłem przez to pojechać na ważne spotkanie.
A dalej jesteś na mnie zły?
Nie no, co ty, tylko zrujnowałaś małżeństwo sąsiadów, kogo to obchodzi? Tylko jak odkryjesz, że cię zdradzam, no to będzie słabo, nie? Będę zły wtedy.
A co u ciebie?
Dobrze, już prawie skończyłam pracę nad tym artykułem. Zostało mi jeszcze tylko trochę.
No ja też muszę parę dokumentów zabrać, wysłać maila i będę jeszcze musiał wyjść.
Karol poszedł do swojego gabinetu. Marta może wznowić swoje śledztwo. Albert czterdzieści trzy sześćdziesiąt pięć bardzo szybko odpowiada na wiadomość. Ustalają nowy termin spotkania. Dziennikarka wykorzystała okazję i zaproponowała mu małą przejażdżkę jego zabytkowym samochodem.
Chyba już nareszcie wszystko rozumiem. Pewnie tak często umawia się na takie randki, że już sam nie pamięta, gdzie, kiedy i z kim ma spotkanie.
Tylko się nie zdziw, jak twój mąż zaraz odjedzie autem sąsiada. No ale jak tak będzie, że odjedzie jego autem, to żeby nie było, że wiecie, że ja nie mówiłem, bo ja mówiłem, ale mnie nie słuchają te postacie.
Tak sobie pomyślałem, że nawet jeśli to, co on robi, jest prawdą, no to tak głupio, że nie rozmawiamy ze sobą. W końcu jesteśmy kumplami, znamy się tyle czasu, można powiedzieć, że jesteśmy przyjaciółmi. Może pójdę do niego i porozmawiam z nim na spokojnie.
No dobrze.
Trochę mi to zajmie, także nie wiem, kiedy wrócę.
Okej, w porządku. Halo? No tak, tak, ja już kończę ten projekt. Mhm. Wiem, że zawsze się spóźniam, ale tym razem będzie na czas. No tak. Zostało mi tylko jeszcze jakieś dwa akapity.
Gówno mnie to obchodzi, a nawet mniej. Nic mnie tak nie wnerwia jak rozmowy przez telefon w paradokumentach. Totalna strata czasu. Wiecie, ile ja bym przez te kilkanaście sekund zdążył zrobić? Nie wiem, jakąś serię bym zrobił na, na barki.
Przepraszam, wiesz co? Ja oddzwonię do ciebie później, dobra?
Marta sądzi, że złapała Roberta w pułapkę, jednak skupiając uwagę na swoim sąsiedzie, nie zwróciła uwagi na rzeczy, które miała tuż pod swoim nosem. Co takiego zobaczyła młoda kobieta, że jest teraz w takim stanie?
Ty, a jak zobaczyła Roberta kochającego się z Karolem? Nie no, to by było już, to by było za grube. Ale nie zmienia to faktu, że to by był najlepszy plot twist, jaki może istnieć.
Cześć.
Cześć, cześć Marta, co tam?
Słuchaj, ja mam do ciebie pytanie. Czy mój mąż może pożyczył od ciebie samochód?
Pożycza. Zdarza się. Dzisiaj też pilnie potrzebował. Marta? Marta, czy wszystko jest w porządku?
Co ja po prostu uznałem, że tu i teraz się wysram.
Marta, co się dzieje?
Czułam się, jakbym dostała w twarz. Ten artykuł, ten czat, ten flirtujący mężczyzna przez internet to... To nie był Robert, ale Karol, mój mąż.
Za każdym razem mówił, że musi wyjść do pracy, a wtedy mnie zdradzał. Jak, jak on mógł?
Mógł tak jak ja mogę powiedzieć, a nie mówiłem? No mówiłem czy nie? No mówiłem, no oczywiście, ale pff, kto by mnie słuchał? I jestem wkurzony, nienawidzę Karola, to jest jedna z najgorszych postaci w ogóle w paradokumencie. Wiem, że to mówię wiele razy, ale go nienawidzę.
Minęło kilka miesięcy. Marta i Karol rozwiedli się. Młoda kobieta nie była w stanie wybaczyć zdrady. Monika i Robert świętują piętnastą rocznicę ślubu, ale także nadejście kolejnego radosnego wydarzenia w ich życiu. Praca nad artykułem ujawniła kłamstwa męża i zakończyła związek Marty Zawadzkiej. Ale młoda dziennikarka zachowała wiarę w miłość. A czy wy na pewno znacie swoich sąsiadów?
Ty, a wszyscy moi sąsiedzi mają samochody jak James Bond. Wszyscy mnie zdradzają, nie? Bo <laughs> nie wiem, to nawet już nie, nie ma kontynu, kon, kontynuowania, kontynuacji. Wiecie co, jest tak gorąco, że jakby mój mózg przestaje funkcjonować. Come, mister Taliman, tali mi banana. Daylight come and me one go home. Stack banana till the morning come. Daylight come and me one go home. Eluwina.